Jak działa piramida finansowa, albo też inaczej nazywane schemat Ponziego. Oczywiście można powiedzieć, wiele osób mówi, którzy tworzą te piramidy finansowe, że to jest rodzaj inwestowania, chociaż inwestowania tam żadnego nie ma. Zaczyna się od założyciela, założycieli, którzy zdobywają chętnych do wpłacania pieniędzy. Oczywiście te pieniądze mają tym wpłacającym przynieść duże zyski w dosyć krótkim czasie. No, nikt by nie wpłacił pieniędzy, kiedy by te zyski były albo bardzo odległe, albo też niewielkie. Kolejna sprawa to kolejni chętni, poszukiwani już przez tych pierwszych wpłacających. Ci kolejni szukają kolejnych i kolejnych. Oczywiście zyski, można powiedzieć, wpłacającym są wypłacane przez kolejnych chętnych, przez kolejnych wpłacających. Bez tego nie byłoby żadnych zysków, ponieważ te pieniądze nie są nigdzie inwestowane. One nie wpływają nigdzie, one nie są inwestowane w coś, co może przynosić jakiekolwiek zyski. A to wszystko się nakręca poprzez dostarczanie kolejnych chętnych, poprzez dopływ kolejnych nowych pieniędzy. I oczywiście to nie może działać. Żeby były pieniądze, żeby te najwyższe warstwy mogły otrzymywać jakiś zysk, cały czas są potrzebne nowe pieniądze. Cały czas potrzebny byłby ciągły przypływ pieniędzy i członków piramidy. Na początku, przyjmijmy, mamy jednego założyciela, on rekrutuje dwóch chętnych. Ci wpłacają po 1000 złotych. Każdy z tych dwóch rekrutuje dwóch kolejnych, też wpłacających 1000 złotych. I ta druga warstwa, tych dwóch pierwszych wpłacających, oni otrzymują, można powiedzieć, zysk, pieniądze, ale nie pochodzące z inwestycji, tylko zabrane tym wpłacającym, na przykład po 200 złotych. Oni się cieszą, zarobili w ciągu miesiąca po 200 złotych, 1/5, 20% zysk w ciągu miesiąca. No ale te 800 złotych oddali temu pierwszemu. I ci trzeci wpłacający, oni też muszą znaleźć chętnych, którzy też wpłacą pieniądze, z których też oni dostaną zysk, którzy zostaną i te pieniądze są przekazywane dalej, dalej, dalej. I tylko te ci pierwsi, ten pierwszy człowiek ma prawdziwe pieniądze, bo okrada tamtych, nic nie inwestując, w nic nie wkładając tych pieniędzy, a jego zysk to są te pieniądze pochodzące z coraz niższych, coraz szerszych warstw.
Obiecywane zyski są właśnie wypłacane przez, a raczej z bieżących wpłat kolejnych przystępujących. Wszystko działa, dopóki ilość wpłacanych pieniędzy jest duża, a wypłacanych niewielka. Gdyby wszyscy chcieli, nie wszyscy, pewna część, bo to nie trzeba dużo, wpłacających chciała wyciągnąć swój wkład plus zyski, wszystko upada, bo to jest niemożliwe. Tych pieniędzy nie ma. One są wypłacane jako zyski wyższym warstwom, no i temu założycielowi czy założycielom. Czyli pieniądze nie są inwestowane. Zyski z wpłat niższych w strukturze piramidy są wypłacane przez jeszcze, jeszcze niższe warstwy. Wszystko działa do czasu, aż są nowi wpłacający, albo założyciel, delikatnie mówiąc, nie zwinie się z interesem i z pieniędzmi i nie wyjedzie na przykład do Kostaryki. Nie wiem, czy mamy umowę o sprowadzaniu niechętnych naszemu systemowi sprawiedliwości z Kostaryką, tak to ujmijmy. Taki dałem przykład, ale właśnie tak to działa. Dopóki są nowi chętni, dopóki są nowi wpłacający, to wszystko działa. I dopóty ktoś nie będzie chciał wypłacać pieniędzy w większej ilości, to wszystko działa. A zarabia tylko ta najwyższa warstwa. Tak działa piramida finansowa. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia ponownie.